Cześć, witaj w szkole Esperanto kropka p l. Pokażę Ci krok po kroku, jak zalogować się na swoje konto na platformie oraz jak zalogować się na zajęcia online. No to zaczynamy. To, co widzisz teraz, to to jest Twój, y, panel kursanta. Będziesz na niego się logował za każdym razem, gdy wpiszesz swój login oraz hasło. Em, Przed pierwszymi zajęciami, e, Twój login i hasło zostało Ci wysłane na Twojego maila, e, oraz es em esem. E, Tylko musisz pamiętać, że hasło, które zostało Ci wysłane, to jest hasło jednorazowe, czyli jak klikniesz sobie w ten link, który masz na przykład w mailu, no to będziesz musiał tam wpisać ten login, który jest Ci nadany, ale hasło musisz sobie także zmienić, dlatego że to hasło, które otrzymałeś, ono będzie ważne tylko jeden raz. Natomiast Twoim zadaniem przy pierwszym logowaniu będzie nadać sobie to hasło, które będziesz używał za każdym razem, gdy będziesz się logował na konto kursanta. E, Po zalogowaniu się zawsze będziesz widział taką stronę, którą wyświetlam Ci teraz, czyli tak zwaną stronę główną. I na tej stronie głównej będziesz miał dwie kolumny z poprzednimi zajęciami oraz z kolejnymi zajęciami. E, Te dwie kolumny, które tutaj widzisz, one są ruchome, one czasem zmieniają swoją, y, swoje miejsce. Stąd czasem kolejne zajęcia są po prawej, y, stronie, a czasem są po lewej, więc trzeba uważać sobie tutaj na to, dlatego że, ym, w momencie, kiedy będziesz chciał dołączyć do zajęć, wejść do pokoju, w którym odbywają się zajęcia, to trzeba sobie zerknąć na właściwą datę. E, więc trzeba uważać, żeby nie wejść do pokoju, e, ze wsteczną datą, bo wtedy możesz się rozminąć z lektorką. Więc daty. Daty są bardzo ważne, trzeba na nie właśnie zwracać uwagę przy wchodzeniu do pokoju. Natomiast pod tymi dwoma kolumnami są aktualności. I tutaj te aktualności, y, polecamy Wam zawsze, żebyście sobie, y, monitorowali, dlatego że, ym, my jako szkoła często w taki sposób, y, komunikujemy się z Wami, że w tych aktualnościach podajemy informacje, które są dla Was wszystkich. Stąd jeżeli na przykład są jakieś przerwy urlopowe, czy, y, jakieś nowości się pojawiły w szkole, albo jakieś zmiany prawne, k-, które należy przestrzegać, to właśnie one lądują tutaj w tych aktualnościach, więc warto od, y, od czasu do czasu sobie na nie zerknąć, czy jesteście na bieżąco. Po lewej stronie mamy panel, mamy tutaj menu, w którym są różne zakładki. My nie ze wszystkich zakładek korzystamy jako szkoła, więc pokażę Ci tylko dwie zakładki, te najczęściej używane. Pierwsza to są zajęcia. Jak sobie w nie klikniemy, to tutaj będziesz miał listę wszystkich zajęć, które się do tej pory odbyły. E, Jeżeli będziesz chciał sobie wrócić do zajęć, które już kiedyś były, to wystarczy, że sobie klikniesz na te dane zajęcia I one Ci się rozwiną. Dodatkowo będziesz miał je uzupełnione o, te, o temat, o zadaną pracę domową i tutaj w tym dziale pliki będziesz miał materiał, który został wykorzystany na tych zajęciach. Dodatkowo oprócz przycisku dołącz, ten przycisk, on Ci się zamieni na zielony przycisk z nazwą odtwarzanie i wtedy tutaj będziesz mógł sobie za każdym razem odtwarzać lekcję, która się odbyła. Jeśli chcemy wrócić, to klikamy w lewo, no i z powrotem na stronę główną. No i jeszcze ostatni y, fragment naszej, y, naszego nagrania. Teraz pokażę Ci, jak wejść do pokoju, w którym od, mają odbywać się zajęcia. Jesteśmy na stronie głównej, patrzymy sobie, czy nam się zgadzają daty. Jeżeli nam się zgadzają, to klikamy w przycisk Dołącz. I zostaliśmy przekierowani do pokoju. I teraz tak, tutaj trzeba pamiętać o wielu rzeczach. Mianowicie, pierwsza rzecz jest taka, że weszliśmy do tego pokoju, ale nie weszliśmy dalej, czyli mamy informację dotyczącą zajęć. Tylko popatrz, te zajęcia tutaj, które się wyświetlają, one mają inną datę niż te, w które klikaliśmy. Tymi datami w ogóle się nie przejmuj, dlatego że to są daty, które zostały utw-, które są skie-, które nam podają, kiedy został pokój zbudowany, kiedy został stworzony ten pokój. Natomiast to nie są daty, które odpowiadają za Twoje zajęcia. Więc tym się w ogóle nie zajmuj, co tutaj piszę. Ewentualnie patrzymy usiądź wygodnie. Co to znaczy? To znaczy, że za chwilę zajęcia się zaczną, ale jeszcze Cię lektorka nie wpuściła do pokoju, więc trzeba po prostu czekać. Drugi wariant jest taki, że z chwilą, kiedy klikniesz sobie tutaj w to dołącz, w ogóle nie przejdziesz do takiej strony jak tutaj, tylko będziesz miał informację mniej więcej tu, na czarnym tle, że lektorki jeszcze nie ma i że ona Cię jeszcze nie wpuściła do pokoju. Więc wtedy też musisz zostać na tej stronie głównej i co jakiś czas czekać, aby móc wejść do pokoju. To teraz pokażę Ci, jak zalogować się na zajęcia. Pierwsza rzecz, którą będziesz miał, jeżeli już będziesz mógł wejść do pokoju, to jest zezwolenie na mikrofon. Zawsze będziesz miał takie pytanie, więc zawsze się zgadzaj, czyli kliknij udostępnij. Ja nie mogę się zgodzić na ten mikrofon, dlatego że nagrywam teraz dla Ciebie z innego gniazda, więc to by i tak, i tak nie miało sensu. Więc ja muszę kliknąć sobie udostępnij, ale on i tak, i tak mi tutaj da komunikat, że i kamera, i mikrofon w moim przypadku teraz nie będą działać. U Ciebie po kliknięciu udostępnij od razu powinna być taka informacja, czyli będziesz miał okno, w którym ustawiasz sobie wszystko, ustawiasz sobie kamerę, ustawiasz sobie ym, audio, czyli mikrofon oraz już teraz możesz sobie włączyć zarówno tą kamerę, jak i mikrofon. Ja tego nie mogę zrobić, dlatego że tak jak Ci przed chwilą powiedziałam, ja używam tego do nagrywania teraz tego filmiku, więc one są jak gdyby wyłączone i tak i tak by nie działały. No i nadawaj na żywo. Łączysz się. Tutaj jest troszeczkę inny wygląd niż to, co Ty widzisz, dlatego że oglądamy teraz ten pokój z panela, z, z, z panelu mm, y, lektora, więc Ty na przykład nie będziesz miał tego, co jest tutaj po lewej stronie, ale to nic nie szkodzi, dlatego że i tak, i tak tablicę, czyli to, co jest na środku, powinieneś mieć, ona powinna być widoczna. Możesz sobie tutaj kliknąć w kamerkę, kliknąć w mikrofon i wtedy i kamera, i mikrofon będą włączone, a dodatkowo po lewej stronie powinieneś mieć listę uczestników i tutaj będziesz Ty i lektorka oraz poniżej jest czat, z którego oczywiście też można korzystać jak najbardziej, żeby móc się skomunikować z lektorką, szczególnie gdyby się tak okazało, że masz niepodłączone na przykład słuchawki czy mikrofon, nie słychać Cię, to wtedy można się spokojnie tutaj komunikować w czacie. Tak wygląda logowanie się na, do pokoju, w którym odbywają się zajęcia. Wszystkie funkcje, które tutaj są, będziesz się ich oczywiście uczył na bieżąco, na zajęciach. Także i lektorka będzie Ci pokazywała i myślę, że sam sobie też spokojnie dasz radę, bo platforma jest naprawdę bardzo intuicyjna. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat tej platformy, to wystarczy, że sobie chociażby poszukasz na YouTubie platformę Clickmeeting. Jest bardzo dużo materiałów związanych z tą platformą, więc też śmiało można korzystać z tych filmików, które są na YouTubie. Ja dziękuję za uwagę, no i przyjemnej nauki. Na razie.